Ale to jak? Rano odebrałeś zegarek i telefon i już zegarek zostawiłeś i teraz telefon z powrotem?
Tak, bo do osiemnastej mam czekać w kolejce, pierd... Będę do osiemnastej w szpitalu siedział, żeby szwy pościągali. Kur... Kolejka jak...
To ja ci mogę ściągnąć, jak chcesz.
Ściągaj. Ja poważnie mówię. Wiesz, jak mnie to rwie? Lepiej nie pytaj, chłopie. Iwan, proszę ciebie, lepiej nie pytaj. Ból jak ch... No ból nie, ale mnie rwie to wszystko. A co? Ściągnij mi to. Dasz radę? Pościągaj mi te szwy.
Nie no, żartuję, nie dam rady.
Próbujesz? Nożyczkami delikatnie, szczypcami?
Nie, co ty.
Cyk, cyk, cyk.
Trzeba odkazić.
Pomyśl.
Umiejętnie to zrobić. Nie no, nie ma, bez jaj.
Kto by mi to zrobił? Kurwa, z Dobiegniewa się wiary najechało. Ja pierd... jeszcze. No ale widzisz, ja rano byłem, byłem u ciebie, byłem. Byłem rano, byłem. Kolejkę zaklepałem, zaklepałem. A to dziewczyna z nogą, to ten z tym, to z tym. I do osiemnastej.
A może, może niepotrzebnie latasz, bo jakbyś tam siedział teraz, to przyszedłeś, teraz już ktoś ci wejdzie w kolejkę i od nowa będziesz chyba musiał.
No, tyle go. Nie wejdzie, bo taki młody chłopaczek był. Poprosiłem go, żeby mi przypilnował miejsce. Kartę tylko wyciągnij mi z telefonu. To jest karta moja.
Dwie dyszki, nie?
Pięć dych. Gdzie dwie dychy?
No jak pięć dych?
No ja zawsze biorę pięć dych, to jest ten nowy telefon. Tu delikatnie otwierasz go i kartę mi wyciągaj.
No właśnie nie chciało odskoczyć, wiesz? Zobacz, jak trzyma.
Dajcie. No bo nowy telefon. To jest moja karta w środku. Na miesiąc mi go rób.
Oddaję?
No karta. A masz jakąś folię, folię żebym nie porysował?
Mam.
Weź daj delikatnie.
Dealerkę.
No, nie mogę. No, kurwa, no nie mam paznokci, żeby wsadzić. Masz paznokcie dobre? No ja nie mam pazurów.
Daj.
No nie mam paznokci. Kurwa, do osiemnastej.
Proszę.
No dzięki.
Cztery dychy było za ten telefonik.
Za tamten, a czarna, za ten pięć dych. Weź mi pięć dych rób.
Niech ja sobie zobaczę. M M sto trzydzieści sześć. No przecież nowy sześćdziesiąt dziewięć złotych, no to jak? Tu dwadzieścia złotych.
Stówę kosztuje nowy, kupowałem już. Zrób mi pięć dych na miesiąc.
W Media Expert sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. siedem dych, nowy, ten sam.
To zrób mi pięć dych.
No nie zrobię, no gdzie tyle?
A ile?
Dwie dychy wychodzi.
Cztery. Mówiłeś przed chwilą cztery dychy. Zrób mi cztery dychy. Pod zastaw. I tak odbiorę i tak.
Za dobrze tu z nami chyba masz.
Może i mam, może i nie.
No serio, on po siedemdziesiąt złotych chodzi w sklepach nowy.
No zrób mi cztery dychy. Potrzebuję kasę. Chleb sobie kupię w menu. Ja pie...
No dwie dychy zaużywany, bez gwarancji.
No weź mi zrób cztery dychy.
Trzy maksymalnie.
Cztery. Zrób mi cztery dychy po znajomości. Iwan, proszę ciebie.
Nie no serio, bez jaj, dwadzieścia złotych to jest maks.
Cztery dychy mi rób. Proszę ciebie.
Na szczytny cel.
Tak. Żebyś wiedział.
Oj, oj, oj. No dobra, no jak odebrałeś, to zobaczymy, czy odbierzesz. Jeszcze raz.
Żeby się nie zdziwił.
Kiedy z piłą wpadniesz?
Nie wpadnę, bo piłę mam. Makulacha, chłopaki na Drezdenku.
Ja jestem ciekawy, czy ty ją masz.
Milion robimy zakład, jedziemy teraz do mnie?
Będę się z tobą zakładał.
O dziesięć milionów. Tylko wyciągę wszystkie pieniądze z Lombardu. Jedziemy do, jedziemy do mnie, jak zobaczysz tą piłę. Chłopaki powiedzieli, dwa tysiące za tą piłę dają, że ta piła makulacha jest słynna.
W gablocie.
A ty żeś jeszcze mi ją ostrzył do cięcia drzewa. Ja wszystko wiem.
W gablocie ją trzymasz, nie?
Chłopaki leją. Co?
W gablocie ją trzymasz, słyszałem. <laughs> Ci, co tam cię tak chcieli tam obrabować, do chaty co ci wbijali, to mi się wydaje, że oni chcieli tą piłę znaleźć.
No to obrabowali.
<laughs> I tu o to w tym chodzi. Oni szukali tej piły.
Bez kitu. Makulachy.
No słynne. No mówię, idzie sobie chłopak z dziewczyną. Ty, masz jeszcze tą makulacha? Mam. Gdzie? Wszyscy się pytają, a gdzie masz tego makulacha?
No i dlatego wbili na chatę. Po makulacha.
Lepiej daj mi tą piłę, ja ją przechowam. Bo ty ją zaraz gdzieś pogonisz, nie? Albo ci ją ukradną, albo będzie tyle z tego.
Nie.
No, zobaczymy. Albo do Rąpina lepiej ją zawieź.
Potem przyjdę. Jezu, matki, no wstawałem.
A jest w Rąpinie.
No, matki, no. Rąpi.
No, wszystkim.
O, legenda polskiego Lombardu.
O Jezu, no słyszałeś i nowe się.
Wbiłem pogadać, bo przejazdem byłem. Zobaczyć, jak to wygląda w kamerkach.
Legenda słynnego, słyszałeś to. I tak właśnie, cześć, siema.
Ja, ja wszystko oglądam. Kamil jestem, siema.
Adrian. I właśnie tak idę przez miasto, mnie ludzie zaciemniają. Jak na mnie mówią celebryta. O, idzie celebryta z Lombardu, wstyd jak...
To ja? O. Kameruje się?
<laughs> No w sumie.
Nie, nie, nie.
Co? Jak tam ogólnie dzisiaj?
Dobrze.
Ciągle ci sam. A co się stało? Dżyna wybijałeś.
A kurwa, no wywijałem. <laughs> Wiesz gdzie? Przyje...
Kubusia nie ma?
Jest Kubuś.
Nie ma, nie ma.
Nie?
Przyjechał koć... Wiesz, który... Przyjechał Wojtek, nie? Ale wieczorem.
No nie, ogląd nie oglądałeś odcinka? Wi winogron zawijał.
To ja nie znam, ale my się znamy ogólnie, nie wiem czy wiesz. Znaczy nie znamy, kojarzymy się mniej więcej. A ja wpadłem tak ogólnie.
No.
Skąd?
No.
Ty jesteś y, narzeczonym y, mojej siostry dobrej kumpeli.
No ja już kurwa.
Pomału.
To ja chyba ogłupiałem.
Jeszcze raz, jeszcze raz, to, to,
No to ja ogłupiałem.
<laughs> Twojej
<laughs> Weź
no to
siostry?
mi wytłumacz.
trzeba ten.
Twoja siostra koleguje się z moją dziewczyną.
No, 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 no. Ja nie wiem, skąd one się
To skąd?
A skąd mnie znasz z internetu?
znają. Skąd się znają?
Tutaj z tego Lombardu?
No pewnie, no kurwa, oglądam wszystko.
<laughs>
Kurczę, czy nie?
Tych wszystkich znam.
Ja, ja jak berety.
Jeszcze jest jeden taki też, y, taki kurwa, co tą piłę zastawia, nie? Cały czas.
No to ja.
A to ty?
No.
A to ty masz piłę, a, a nie był... <laughs> No? Ja myślałem, bo był jeszcze jeden taki, czekaj, to jest ła- łańcuszek czy coś takiego zastawiał, to jest też taki...
Gargamel.
O, no właśnie, no, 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 no.
A to nie ja.
no to same gwiazdy k***a, w tym Lombardzie.
Makulach, makulah, chłopie, to jest słynna piła. Chłopie, jak idę przez miasto, to mówią makulah! A celebryto!
Dobra, nie zawracam wam gitarki, co?
No ja też.
Czy Kubuś chce ten, obczaić jeszcze książkę moją?
Chodź mnie podwiedziesz.
No chciałem zobaczyć właśnie.
Chodź celebrytę podwiedziesz.
Aha, no, no, no. Ja nie jadę na Nigosław, człowieku.
A jak na, jak na TikToku? Jak na TikToku?
Proszę?
Jak na TikToku?
Moja dziewczyna Ola Żmińska.
Hmm. A ile byś chciał za tą gierkę?
No dwie dychy, trzy dychy chciałem.
No gdzie? No przecież za dwadzieścia dziewięć to ona u nas była. Znając życie, to za dwie dyszki poszła.
Wiesz, ja to wezmę i tak to wezmę.
Yy, a byłeś po tą drukarkę?
No, ja już zabrałem tą drukarkę.
fifa dziewiętnaście, za dwadzieścia pięć złotych poszła. No ja mogę dać połowę ceny, dwanaście pięćdziesiąt.
No daj dwadzieścia i będzie dobra, będzie kwita. No co za te dwanaście?
No piętnaście jeszcze mogę zrobić, no. Naprawdę.
No daj te dwie dyszki.
Nie tam.
No dobra, jak uważasz. No.
piętnaście mogę zrobić.
Dobra. Już nie wiedziałem, to te pięć złotych. <laughs>
Ile potrzebujesz?
Ja?
No.
No z półtora stówki.
Mhm. To niedużo. A, już wiem dlaczego.
No raz łapie, raz nie łapie.
Dotyk.
Mhm. Jeden, dwa, trzy, cztery. O, i właśnie to jest jego defekt, że...
Wow. To już taki na części bardziej.
Hmm?
On już bardziej na części, nie?
Wiesz co, to jest mój taki telefon awaryjny. Może się ścinać, bo ci powiem, miesiąc czasu był nie, w ogóle nieodpalany. Weź go, zablokuj go i odblokuj jeszcze raz i powinien wtedy trybić normalnie.
To już chyba całkiem padł, wiesz? No to nie, no to nie ma sensu. Raz, że one się ciężko sprzedają.
No.
Dwa, że on jest uszkodzony, nie?
Mhm. Czy nie, no, on jest generalnie sprawny, tam takie zawiechy tylko co łapie, nie?
Mało. No to nie, to nie są, że zawiechy, on po prostu ma dotyk zepsuty, wiesz? Tu ma też ekran wypalony. Widzisz? To taka smuga.
No.
To jest wypalony ekran. I tu coś po prostu jest już nie tak z dotykiem, nie? Także odpada po prostu. To zobacz.
No okej.
Nawet jakbym chciał kodzik wpisać, to nie da rady, nie?
Dobra, nie ma problemu.
One, one generalnie, nawet jak są sprawne, ciężko je sprzedać, a co dopiero uszkodzone, nie?
No okej, rozumiem. Na razie go.
No, na razie. Węteczka, czy co to jest?
Ну, то так.
Ile byś chciał za to?
А я не, милі даш. Там є ще цей. Ну, витягни, забачиш.
Ło.
А там зачепилось, зачепилось.
Ło. No, dobra jest. Taki zestawik w sumie sobie bierzesz, cyk. I na rybki, nie?
Ну, то так.
osiem złotych. dziesięć złotych pewnie. trzydzieści złotych pewnie. I wędka trzydzieści złotych pewnie. To trzydzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt... trzydzieści złotych?
Та добре, давай.
Trzy dychy może być?
Ну, може бути.
Dobra.
Що там тобі це е, паспорт не потрібен? Ну, документ.
No, dokument, tak.
Kurde, fajne, nie? Sobie bierzesz tak, cyk i na rybki.
Ну, вона нова, я ще не навіть не цей.
Nie łowiłeś nawet jeszcze?
Ну, ще не ловив, але в мене інша просто. Ще менша.
Czy masz inną?
Ну.
Ta bardziej dla dzieci chyba, nie?
Ну. То так.
Co tam potrzeba?
Wrócił do mnie i wraca do was z powrotem.
<laughs> Standardowo.
Standardowo. Ale dwudziestego drugiego będzie wykupione, bo to prezent ktoś mi tam wykupił w sumie fajnie, elegancko i...
Dobra. No wiem, wiem, jakiś fan, nie?
No, jakiś pan, pan leśniczy jakiś.
Paweł.
No. No ale nie mam, jestem pod kreską w sumie, a dopiero do dwudziestego drugiego będę miał kasę.
I ile potrzeba?
No, standardowo stówę se wezmę. Tak, żeby nie przesadzać w sumie, bo to...
Ale widzę, imidż się zmienił trochę. Bródkę zapuściłeś, wąsa.
No, kur... po wypadku jestem.
W jakim wypadku?
Wziąłem se faceta w sumie, żeby mnie zawiózł na badania.
No.
No i wyjechał kur... busem takim białym kur... w sumie z uliczki i na całą ulicę wjechał, już nie było gdzie uciekać. Myśmy poboczem już kur... jechali, a po prawej stronie drzewa. Przypier... w nas i nawet się kur... nie, nie, nie zatrzymał. Mam kur... stuczone kolana, stuczone kur... szyję, w sumie tak brodą o deskę, że to jest nie do wiary. Pomimo, że byłem w pasach.
Serio?
No, przecież takie hamowanie było, że to jest nie do wiary. I powiem ci więcej. Chłop, nie było pogotowia, to tamto nie było policji, pogotowia, inne historie w sumie. I chłop przyjechał kurwa do mnie do domu, postawił u mnie samochód, w sumie na podwórku i pojechał na moim rowerku do siebie do domu i zmarł po południu.
Serio?
Ta. I zmarł po południu.
Po tym wypadku zaraz?
Po tym wypadku. W tym samym dniu. Coś mu się musiało wydarzyć, nie wiem co. W sumie, no był prokurator, policja, w sumie to, tamto przyjechali, no ale no co, nie, chłop nie żyje. Syn go znalazł w domu. Kurwa, nie mogę dojść do siebie.
To on nie był w szpitalu po tym wypadku?
Nie.
Aha.
No bo jak ten pierd... tym samochodem w sumie tak odjechał i było wszystko. A ten też chyba przypierdol kierownicę i to kurwa zdrowo. No bo przecież takie hamowanie było, że to jest kur... Jak, jak przyhamował, ja byłem w pasach, kur... jeszcze ja przydupcyłem w deskę. W sumie, no to tragedia. Tragedia. No i przyjechałem w sumie, on, przyjechaliśmy z, do mnie na podwórko, w sumie ten samochód tam u mnie stał w sumie i on mówi, to ja sobie biorę rowerek, jadę, mówi, do siebie, mówi i jutro się spotkamy. No i po południu zmarł.
Masakra.
No, kurwa, nie mogę dojść do siebie. I to taki dobry kolega, kurwa. Zatankowałem mu, kurwa, samochód, kurwa, żeby, żebyśmy jechali na badania. On też miał tam jeszcze jakieś badania robić. W sumie mówię, no to przyjedziemy przy okazji, no to ja sobie porobię badania, nie? Morda mnie tak boli, że ciężko mi się jest kurwa golić.
No, szczęką walnąłem, kurwa, nosem w sumie w ten, okulary se rozbiłem, mam już inne okulary. Okulary se rozbiłem i...
To dawno było?
No, dwudziestego trzeciego.
Września.
No. dwudziestego trzeciego. No i siedzę w domu, no i nie wychodzę na razie nigdzie, bo mnie nogi bolą, wszystko mnie boli, kurwa, także to jest nie do wiary. Na razie odpoczywam. No nic się nie zmieniła, waga się nie zmieniła. Tam było chyba pięćdziesiąt cztery z kawałkiem, plus do tego te różne dziwne rzeczy.
No, bo tu jest ta kula.
Tak.
Jeszcze ten był, nie?
Z cyrkoniami, no.
I tu jeszcze taki był dodany, żeby była większa waga.
Tak, tak. Tak, tak.
Dobra, no to stówkę na miesiąc, tak?
No, na miesiąc. Ja dwudziestego drugiego odbiorę, czy tak, czy tak, nie? Bo ja to zostawiłem tutaj, w sumie ktoś mi to tam wykupił, jakiś pan leśniczy, czy to coś tam, coś tam, coś tam. W sumie, no ale no jestem pod kreską, no.
I chłopaki z Perszmana z zegarek też wykupili, nie? O. Proszę. Dobra, daj autograf.
Jo.
Ty już jak gwiazda normalnie.
No powiem, po, powiem ci tak, wszyscy się zatrzymają samochodami, to czy tam to inne historie mówią, z tobą są kurwa najlepsze odcinki. <laughs> Mówi, z tobą są takie odcinki, że to jest nie do wiary. A to jeszcze to wejście smoka, mówi, to już całkowicie, mówi, kurwa, rozwaliło wszystkich. No zatrzymają się, ludzie mnie poznają w sumie, wiesz, mówią mi dzień dobry, ja ludzi nie znam w sumie, a kłaniają mi się fajnie, elegancko, wiesz. No mi jest to miłe, nie?
No pewnie, że tak.
Jest to miłe.
I stóweczka.
Jo, i fajnie, i dziękuję. No i tak jakoś przeżyję, no bo w przyszłym tygodniu będę miał kasę, no to przyjdę, bo mam tam telefon swój u was, w sumie dekoder, a to muszę powykupywać, nie? Żeby nie poprzepadało w sumie. No, będę, będę jakoś tak w miarę wszystko systematycznie. No a tak w poniedziałek, no teraz mi przyszło za prąd trzysta osiemdziesiąt złotych.
Dobra.
Ja mam mieszkanie dwadzieścia cztery metry kwadratowe, tylko tyle, że mam wszystko na prąd, nie?
Mhm.
No, maszynki, wiesz, w sumie pralkę automatyczną, to, tam, to wszystko kurwa na prąd. No i przyszło mi trzysta osiemdziesiąt złotych. Tragedia. No ale to trzeba zapłacić, bo mi kurwa przyjdą i wyłączą.
A ogrzewanie na co masz?
E, ogrzewanie mam piec kaflowy.
A, to tyle dobrego, nie?
No, piec kaflowy, ale hajcuję już. Już w domku hajcuję, żeby się wilgoć nie, nie władowała, czy jakieś inne historie, no bo to to jest kurwa stare mieszkanie. W sumie, no ale jakoś se daje rady. Miłego popołudnia, w sumie pozdrów wszystkich astronautów, w sumie no ja zresztą pozdrawiam wszystkich astronautów za pomoc, za wszystko, no.
Również. Wzajemnie.
Także jest fajnie, elegancko, będziemy nagrywać jeszcze nie, nie jeden odcinek.
Oczywiście.
No, fajnie. Bawcie dobrze.
Trzymaj się, hej.